Rozmowa dnia.
Adrian Pietraszek, to jest rozmowa Dnia Radia Sudety 24, a dziś moim i Państwa gościem jest pan Jerzy Ulbin, wójt gminy Dobromierz. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie radiosłuchaczy i witam pana redaktora.
Jakie plany na nadchodzący długi weekend? Zapewniam, że będzie słonecznie i ciepło w regionie.
To bardzo dobrze, <laughs> ponieważ mieliśmy chyba najzimniejszy maj od wielu miesięcy, od wielu lat, przepraszam. My oczywiście w piątek pracujemy. Kto z pracowników chciał skorzystać z urlopu, to korzysta z urlopu i będzie miał długi czterodniowy weekend.
Zanim przyjdzie czas na wiosenny wypoczynek, przejdźmy może do inwestycji w gminie Dobromierz. Budowa kanalizacji w 6 miejscowościach jest określana przez państwa jako największa w historii. Dlaczego?
Ponieważ jest to najważniejsza inwestycja realizowana przy wsparciu ze środków unijnych, największa wartościowo i, jak słyszę od wielu mieszkańców, oczekiwana od 40 lat. Niektórzy twierdzą, stąd bardzo się cieszę, że możemy to zrealizować, poprawić warunki mieszkaniowe, warunki środowiskowe, ale też warunki inwestycyjne, ponieważ to zdecydowanie ułatwia. A żeby tak przejść do konkretów, to ta inwestycja łącznie w aglomeracji ściekowej Gniewków, która jest w Krajowym Programie Oczyszczania Ścieków Kanalizacyjnych, główna sieć będzie nas kosztowała ponad 30 milionów. Ja przypomnę, że pierwszy etap w miejscowościach Czernica, Gniewków, Dzierzków to było ponad 10 milionów złotych i teraz drugi etap praktycznie dwukrotnie większy, czyli Borów, Roztoka, Jugowa, to jest na ten moment 20 milionów 300 tysięcy złotych. I to mówimy tylko i wyłącznie o sieci głównej. Do tego dochodzą jeszcze przyłącza kanalizacyjne zrealizowane w pierwszych trzech miejscowościach Czernica, Gniewków, Dzierzków w roku 2019 i tam mamy, proszę Państwa, już, powiem tak, zwany porządek środowiskowy. 95% mieszkańców przyłączyło się, może nawet 97%, dosłownie pojedyncze osoby, które gdzieś tam jeszcze wykazują, że mają przydomowe oczyszczalnie ścieków. W zasadzie kończymy przyłącza w miejscowości Borów, czyli w czwartej miejscowości. Mamy już wyłonionego wykonawcę na część przyłączy w Roztoce. Kończymy projektowanie, tak zwany obszar pierwszy, umownie tak nazwaliśmy, to jest lewa strona Nysy Szalonej, od ulicy Lipowej do ulicy Zamkowej, czy tutaj do centrum, do zamku w Roztoce. Mamy na ukończeniu projektowanie obszaru drugiego, czyli prawa strona Nysy Szalonej i zostanie trzeci etap Niebawem rozpoczynamy prace projektowe i również jeszcze w tym roku rozpoczynamy prace projektowe przy Łączy Wiugowej. Całość zadania powinna być zakończona około połowy września, niemniej mam deklarację wykonawcy sieci, że jest w stanie wykonać ją nawet do końca lipca.
Panie wójcie, co jeszcze z tych dużych inwestycji, które zakończyły się, które trwają i które są w perspektywie, jeżeli chodzi o gminę Dobromierz?
Znaczy, jeżeli już powiedziałem o tych ponad 30 milionach, to jeszcze musimy doliczyć 5 milionów złotych na budowę oczyszczalni ścieków w Czernicy, która cały ten system w tych 6 miejscowościach obsługuje, gdzie również uzyskaliśmy wsparcie ze środków unijnych 3,5 miliona złotych, czyli bez mała, jeżeli wydamy na to sieć z oczyszczalnią 35 milionów, to tego wsparcia uzyskaliśmy 19.
Wydaje mi się, że kondycja Dobromierza, gminy Dobromierz, kondycja finansowa jest dobra, skoro inwestycje ciągle trwają. A jak wygląda kondycja budżetu, patrząc przez pryzmat trwającej pandemii? Czy pandemia w jakiś sposób wpłynęła na tą kondycję finansową?
U nas w zasadzie jedyne uszczuplenie, jakie jest, to jest powiedzmy kilka procent w dochodach z PIT-u, czyli podatku od osób, <clears throat> od naszych mieszkańców. Na terenie gminy Dobromierz nie ma typowych branż, które bardzo ucierpiały w czasie pandemii, czyli branż turystycznych, hoteli, restauracji, tego typu działalności. W związku z tym to, co działa, to działa. No, proszę Państwa, rolnictwo działa, kopalnie granitu działają, przerób granitu działa, transport również, także nie zauważamy takiego istotnego uszczuplenia dochodów oprócz z dochodów z PIT-u.
Panie wójcie, kilka tygodni temu na antenie pojawił się temat powstania Centrum Turystycznego Granitowego Szlaku w Dobromierzu. Rozmawialiśmy na ten temat z prezesem LGD Szlakiem Granitu. Panie wójcie, zna pan kulisy tej sprawy?
Tak, znam, ponieważ uczestniczę w walnych zgromadzeniach lokalnej grupy działania Szlakiem Granitu. Uczestnikami jest 7 gmin, w tym gmina Dobromierz. Około 2 lata temu pojawił się temat, że nasza lokalna grupa działania Szlakiem Granitu wspólnie z drugą grupą działania może wystąpić o grant. Grant, który pozwoli na budowę centrum turystycznego, czy też siedziby LGD.
Rozważane były różne lokalizacje, niemniej w zasadzie prawie jednogłośnie została podjęta lokalizacja, którą zaproponowałem w Dobromierzu przy drodze krajowej numer 5. Bardzo duże natężenie ruchu, nawet 16 tysięcy aut na dobę. I chodzi tutaj o promocję naszego terenu, naszych produktów w centrum Granitowego Szlaku lokalnej grupy działania. Jest to budynek bardzo nowoczesny, z płaskim dachem, z tarasem. No, widziałem projekt, jest uzyskane pozwolenie na budowę. W tej chwili LGD dzierżawi od nas ten grunt. Niemniej, jeżeli dojdzie do pełnej finalizacji umowy o dotację na budowę obiektu, to przystąpimy do sprzedaży gruntu dla lokalnej grupy działania.
Panie wójcie, kiedy ten budynek miałby powstać i kiedy pierwsi turyści mogliby skorzystać z walorów właśnie tegoż to centrum?
Zgodnie z harmonogramem to prace powinny rozpocząć się jeszcze w lipcu tego roku. Myślę, że czas budowy to jest rok, może trochę dłużej niż rok, czyli w drugiej połowie 2020 roku obiekt powinien być oddany do użytku.
Porozmawiamy teraz o współpracy gminy Dobromierz z Centrum Onkologii we Wrocławiu. Co państwa łączy? Co państwa połączyło?
Nas z Centrum Onkologii we Wrocławiu połączył Urząd Marszałkowski, a konkretnie program, który jest realizowany, czyli profilaktyka raka jelita grubego i stosowne porozumienie miałem okazję podpisać z wicemarszałkiem Marcinem Krzyżanowskim. Realizujemy to wspólnie z Urzędem Marszałkowskim i z Centrum Onkologii. Sprawa dotyczy 100 pakietów do badania. Uprawnione są osoby w wieku 50 do 65 lat. W sytuacji, jeżeli bliscy krewni mieli podobną chorobę, to 40-49 i tam nawet są kryteria, jeżeli są uwarunkowania genetyczne dla osób młodszych. Realizujemy to poprzez również nasze POZ-y, czyli podstawową opiekę zdrowotną w Dobromierzu i w Roztoce, ponieważ no, te ośrodki zdrowia mają też rozeznanie co do swoich pacjentów i co do możliwości realizacji tego projektu.
To są testy, które można wykonać samodzielnie w domu.
Tak, mieszkaniec dostaje taki test, musi to zrealizować, jest szczegółowa instrukcja, jak to wykonać, zamknąć ampułkę, przekazać do ośrodka lub do gminy. Pierwszą partię zbieraliśmy 26 maja, teraz na drugą partię czekamy do 16 czerwca.
Panie wójcie, na koniec temat szczepień przeciw COVID-19 i temat spisu powszechnego. Jak to wygląda wśród mieszkańców gminy Dobromierz?
Na terenie gminy Dobromierz szczepienia przeciwko COVID-19 realizuje Ośrodek Zdrowia w Roztoce od samego początku i w dalszym ciągu jest realizowany. Prowadzą tam swój system, powiedziałbym, telefoniczny. My również mamy zgodnie z umową z wojewodą realizację tego pakietu dla osób starszych, niepełnosprawnych, których trzeba dowieźć. Jesteśmy w pełnej dyspozycji. Powiem tak, no zdecydowanie się szczepimy. Ja też jestem zaszczepiony i też, żeby nie być gołosłownym, to proszę, tu mamy paszport covidowy, certyfikat covidowy, jak to jest nazywane, uprawniający w całej Unii Europejskiej.
Paszport covidowy.
Mój jest ważny do 22 maja 2022 roku, ponieważ drugą dawkę szczepionki Moderna przyjąłem 22 maja.
A jak wygląda temat spisu powszechnego? Ma pan wójt dane odnośnie tego, ilu mieszkańców już się spisało, a ile jeszcze w kolejce?
Mam dane pod koniec maja, ponieważ takie nam przekazuje Wojewódzki Urząd Statystyczny. Promujemy, namawiamy, zachęcamy. Niemniej idzie to trochę opornie. Pod koniec maja 17% spisało się w gminie Dobromierz. I tutaj też bardzo, bardzo zachęcam. Co prawda jest jeszcze czas, ale jeżeli Państwo nie dokonają tak zwanego samospisu, to zadzwoni do Państwa rachmistrz. Telefony zaczynające się na 20, numer 22, czyli warszawskie. Można sprawdzić też rachmistrza, także proszę się nie obawiać. Na pewno rachmistrz nie chodzi po domach. To tutaj też proszę być na to uczulony.
A dzisiaj, proszę Państwa, o kluczowych inwestycjach w gminie Dobromierz, o perspektywie powstania Centrum Turystycznego Granitowego Szlaku w Dobromierzu, a także o działaniach na rzecz przeciwdziałaniu chorobom nowotworowym we współpracy z Centrum Onkologii we Wrocławiu. Rozmawialiśmy z moim i Państwa gościem, którym był pan Jerzy Ulbin, wójt gminy Dobromierz. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A pytał Adrian Pietraszek.